Dzisiaj takie dość też ciekawe pytanie. Czy trudno jest hodować pająka? No i to jest pytanie no, naprawdę trudne, ponieważ tu zależy, o jakim pająku mówimy. Jeśli mówimy o takim na przykład Marii Andrzeju, no to on się sam hoduje. Taki przyłazi se na firankę, siedzi i na nic nie trzeba, no ani karmić, ani nic, ani żwirku zmieniać, ani kuwety mu dawać, nie, on sam sobie wszystko robi. Sam poluje i w ogóle. <clears throat> Musiałem odkaszlnąć. No ale jeśli chodzi o takiego pająka kupionego w sklepie, no to wiecie, no jest tak trochę roboty z tym, nie? Bo trzeba się zaopatrzyć w terrarium, jakieś szklane, tam jakieś pierdoły do niego, jakiś piasek, jakiś żwirek, jakaś kuweta, jakieś gówno, jakieś żarcie, kurde, dużo tego. Generalnie wtedy jest z tym trochę pracy. No ale jeśli zamierzacie hodować pająka, to to pewnie liczycie się z kosztami. Potrzebna będzie lampa nocna i dzienna. Potrzebny będzie terrarium, potrzebny będzie piasek, potrzebne będzie jakieś gówno do środka, żeby się nie nudził. Potrzebne będą jakieś świerszcze na przykład, żeby je zżerał. No, a jeśli chcecie hodować takiego pająka jak na przykład Marii Andrzej, no to tu jest trochę trudniej, bo tu trzeba poczekać, aż on sam przyjdzie i sam się zadomowi. No, z karmieniem to i kuwetą, no nie będzie problemu, on już sobie sam to załatwi. No ale żeby takiego pająka zdobyć, to trzeba poczekać po prostu, na to trzeba poświęcić trochę czasu. No i nie gwarantuję, że on do was przyjdzie, nie? Także hodowla pająków, no więc właśnie nie można powiedzieć po prostu, czy jest trudna, czy łatwa, bo to zależy od rodzaju pająka i od tego, jak się go chce hodować i jakiego pająka się chce hodować. No, z tym jest parę problemów, ale dla chcącego nic trudnego, tak? No jasne, że nie. Kurwa mać. Dobra, także no tyle co do hodowli pająka. No i chyba widzimy się w następnym materiale, nie? No. To elo mordy!